Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do Nikodema: tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Każdego roku, kiedy przychodzi nam celebrować uroczystość Trójcy Przenajświętszej, to stajemy przed swego rodzaju matematycznym dylematem, bo w świetle tej klasycznej matematyki nic tu się nie zgadza. 1 plus 1 plus 1. Każde dziecko powie 3. A Kościół mówi nadal 1. Ja czasami takiego matematycznego zabiegu dokonywałem, próbując pod te jedynki podstawić inne pojęcie matematyczne, nieskończoność. I tu już by się zgadzało nieskończoność plus nieskończoność plus nieskończoność nadal będzie nieskończonością. Kościół w jakiś sposób próbuje nam opisać tajemnicę Trójcy Świętej. Mamy stosowne dogmaty i mógłbym tu przynieść katechizm, próbować to wykładać w oparciu o oficjalne nauczanie Kościoła, ale myślę, że to nie ma większego sensu. Bo i tak to, co jest zdefiniowane w tych dogmatach, to jest tylko nasz ludzki sposób na próbę zrozumienia tego, co dla nas w tym doczesnym wymiarze nie jest do zrozumienia do końca. Ktoś kiedyś bardzo słusznie powiedział, że gdyby Bóg dał się całkowicie zrozumieć ludzkim umysłem, to przestałby być Bogiem. To znaczy, że zrównałby się z człowiekiem. Niczym by tego człowieka nie przewyższał. Więc próbujemy mówić o równości w majestacie, w różnych osobach, ale jedności. Ale myślę, że znacznie ważniejsze jest jakby zrozumienie tego, w jaki sposób ten Bóg żyje. Nie tyle teoretyczne, jaki jest, tylko w jaki sposób działa. Bo to objawianie Boga jako jednego w trzech osobach dokonuje się w działaniu. Warto to może nawiązać do religii pogańskiej, gdzie oddawano cześć wielu bogom. Tych bogów mieli starożytni Egipcjanie, Grecy, Rzymianie. Dzisiaj można w pewnym sensie powiedzieć, że religie wschodnie są też taką formą wielobóstwa, chociaż tak i tak, i nie, no bo to są różni bogowie, ale niby jest coś, bo nie ktoś, co jest jakby tym bóstwem nadrzędnym. Tylko to ciekawe, że wówczas wierzono, że każdy z tych bogów ma jakby odrębną sferę swoich wpływów. U Greków Posejdon był bogiem mórz, Hades bogiem podziemi, Hermes bogiem kupców, u Rzymian Mars bogiem wojny. Tych bogów przedstawiano w różnych postaciach, czasami zwierzęcych. Ci bogowie między sobą walczyli, toczyli między sobą wojny, wchodzili w związki, rodzili nowych bogów. Jedni z tych bogów byli dobrzy, inni byli źli, złośliwi, których trzeba było przebłagać składanymi czasami krwawymi ofiarami. Oni się różnili. W tej rzeczywistości tych bóstw nie było jedności. Tam w zasadzie była ciągła rywalizacja, walka i człowiek był jakby wrzucony w tę rzeczywistość walczących między sobą bogów i skazany w pewnym sensie sam na siebie. I może dlatego w Starym Testamencie tak bardzo radykalnie przestrzegano zasady, żeby mówić o Bogu jako jednym i jedynym, żeby nie sporządzać żadnych podobizn Boga, żeby w żaden sposób nie zacząć naśladować kultów pogańskich. Stąd w prawie mojżeszowym był zakaz nie tylko sporządzania jakiejkolwiek podobizny Boga, ale także człowieka, zwierzęcia, żeby czasami Izraelici nie zaczęli wchodzić na ten niebezpieczny grunt kultów pogańskich. I może właśnie z tego względu, żeby jakby ich ludzi najpierw przygotować do tej prawdy, że Bóg to nie jest stado walczących między sobą nadprzyrodzonych sił, Tylko to jest ktoś, kto działa w absolutnej jedności. To objawianie Trójcy było takie stopniowe. Bo wprawdzie w Starym Testamencie słyszymy o Duchu Bożym, ale on nie był utożsamiany z osobną osobą Trójcy Świętej. I dlatego też Żydzi mieli ogromny problem. Trudno się im dziwić, kiedy Chrystus powiedział, że jest Synem Bożym. Kiedy w pewnym momencie postawił siebie na równi z Bogiem, kiedy użył określenia ja jestem, które było odpowiednikiem starotestamentalnego imienia Boga Jahwe. Dla nich to była rzecz rzeczywiście niesamowicie trudna, bo ciągle byli formowani w tym duchu, że jest jedna, absolutnie jedna osoba Boga. I kiedy przychodzi Chrystus, ta tajemnica Bożego życia jest jakby odsłonięta. Bóg daje swojego Syna. Syn posyła Ducha Świętego. I jakby dopiero w tym momencie poznajemy prawdę o Bogu, choć tę prawdę, której do końca, tak jak powiedziałem, nie jesteśmy w stanie ogarnąć naszym ludzkim umysłem. Ale jakby to objawianie tajemnicy Boga zaczęło się dużo wcześniej. Dzisiaj czytamy fragment z Księgi Wyjścia. Opis wyjścia Żydów z niewoli egipskiej. Bóg spotyka się z Mojżeszem i daje mu tablicę przymierza, które zazwyczaj kojarzą nam się przede wszystkim z dekalogiem, z 10 przykazaniami. Ale one się zaczynały od znacznie ważniejszych słów, których my się tam kiedyś nauczyliśmy, przygotowując się do pierwszej komunii, ale dzisiaj zazwyczaj gdzieś one nam umykają. Bo to nie te wszystkie przykazania, że będziesz albo nie będziesz, w tej tablicy przymierza były najważniejsze. Najważniejszy był wstęp. Ja jestem Pan Bóg Twój, który Cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Ja jestem Bogiem, który przyszedł do Ciebie, żeby z niewolnika uczynić człowieka wolnego. Z kogoś kompletnie zagubionego, sponiewieranego uczynić partnera przymierza. Kogoś, z kim chce wejść w szczególny związek. Zawrzeć przymierze to wejść z kimś w szczególny związek. I tu zaczyna się jakby ukazywać ta prawda o tym, że Bóg chce przywrócić ostatecznie ten stan z początków ludzkości.
Kiedy stwarzał świat, stwarzał człowieka, to stwarzał go na wzór jakby swojego życia. Zobaczcie, to jest ciekawa rzecz. Kiedy czytamy w opisie stworzenia, że Bóg stworzył Adama, w świecie doskonałym, tam nie ma zła, tam nie ma śmierci. Tam nic temu człowiekowi nie zagraża. Wszystko mu służy. I sam Bóg w pewnym momencie stwierdza, nie jest dobrze, bo on jest sam. Nie jest dobrze. I tu jakby Bóg czerpie ze swojego doświadczenia. Żeby być szczęśliwym, trzeba przeżywać miłość. Tylko żeby tę miłość przeżywać, trzeba mieć do kogo ją przeżywać. Zobaczcie, wyobraźmy sobie teoretycznie, że Bóg jest absolutnie sam. Do kogo ma przeżywać miłość? I ta tajemnica Boga w trzech osobach, które nawzajem mogą się obdarzać i dzielić miłością najdoskonalszą. I w tę tajemnicę Bóg chce włączyć człowieka. Tylko że w pewnym momencie wszystko się psuje. Wszystko legło w gruzach, kiedy ci pierwsi ludzie postanowili po swojemu. Nagle się posypało. W Bogu, którym widzieli wcześniej swojego dobroczyńcę, obrońcę, którego się w absolutny sposób żaden nie bali, nagle zaczynają widzieć zagrożenie, uciekają przed nim. Ta jedność, która była między nimi, się rozsypała. Zaczynają się nawzajem obwiniać o to, co się stało. I teraz Bóg jakby wyrusza w drogę ku człowiekowi po to, żeby przywrócić tę jedność. Żeby człowieka z powrotem zaprosić do wspólnoty ze sobą. Moi drodzy, jeżeli my dziś wyznajemy wiarę w Trójcę Świętą, to musimy pamiętać, że my wierzymy w tym momencie nie tylko w trzy osoby boskie, ale w tej Trójcy Świętej uczestniczy człowiek. Bo z chwilą w niebo wstąpienia ta druga osoba Trójcy Świętej to nie jest tylko Bóg. To jest też człowiek. Chrystus, wracając do domu Ojca, nie utraci swojego człowieczeństwa. On w pełni nadal jest człowiekiem.
Człowiek został jakby włączony w osobie Chrystusa z powrotem w tę tajemnicę wspólnoty. Moi drodzy, zauważmy, czytamy dzisiaj Ewangelię, która mówi nie tyle o teorii na temat Boga, tylko mówi o działaniu Boga. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Bóg nie posłał Syna swego na świat po to, żeby świat potępił, ale by świat został przez Niego zbawiony. Żeby jakby świat został przywrócony do jedności z Panem Bogiem, ale żeby także ten świat zaczął z powrotem szukać jedności pośród tych, którzy go tworzą. Dlatego, zobaczcie, święty Paweł w liście do Koryntian tak mocno przypomina pierwszemu pokoleniu chrześcijan: radujcie się, dążcie do doskonałości, pokrzepiajcie się na duchu, bądźcie jednomyślni, pokój zachowujcie. To dzięki temu, że te trzy osoby boskie działają w sposób absolutnie jednomyślny, możemy mówić, że to jest jeden Bóg. To nie są te pogańskie bóstwa, które każde żyło jakby na swój rachunek, każde miało swoje strefy wpływów i interesów, które walczyły ze sobą. To jest Bóg, który działa jednomyślnie. Bo więzi, które łączą te osoby, są tylko i wyłącznie więziami miłości. I tu na jednym z poprzednich mszy ksiądz Łukasz w taki bardzo ciekawy sposób próbował nam zobrazować tę tajemnicę, że można ją porównać do poniekąd małżeństwa i rodziny. Żona w małżeństwie nadal jest czyjąś córką, siostrą, ale w małżeństwie razem z mężem tworzą pewną jedność. Tak samo mąż jest nadal czyimś synem, zięciem, kuzynem, ale tworzą małżeństwo i to małżeństwo zaczyna owocować dzięki miłości, dając życie, tworząc rodzinę. Oczywiście nigdy to nie będzie w doskonały sposób odzwierciedlenie prawdy o Bogu, bo niestety w naszym życiu nadal jest grzech, konsekwencja grzechu pierworodnego. I to niestety bardzo boleśnie widać.
I ta dzisiejsza uroczystość, która przypomina nam o Bogu, który działa w sposób absolutnie jednomyślny, i Bogu, który zaprasza nas do wspólnoty, może powinna być dziś takim dla nas wielkim wezwaniem, abyśmy zabiegali o tę wspólnotę. W świecie, który staje się powoli straszny. W rzeczywistości naszej polskiej, która od wielu już lat przypomina jedno takie wielkie wojenne piekło, gdzie my zamiast szukać tego, co nas łączy, a zawsze możemy coś takiego znaleźć, to za wszelką cenę próbujemy częstokroć wydobywać na wierzch to, co nas dzieli. I w oparciu o te różnice, które muszą być w naszych poglądach politycznych, wizji świata, w różnych zachowaniach, czasami doprowadzać do gorszących i niszczących podziałów. Moi drodzy, jeżeli chcemy rzeczywiście jakby wniknąć w tajemnicę Trójcy Świętej i próbować ją zaaplikować do naszego życia, to jakby w ten aspekt tej jedności działania osób Bożych, które zapraszają do tej jedności także człowieka, powinniśmy włączyć to nasze pragnienie jedności między sobą. Bo tu nie chodzi o to, żebyśmy w teoretyczny sposób Boga zrozumieli. Chodzi o to, abyśmy zrozumieli, czego On chce, do czego nas zaprasza, co jest jakby Jego tym pierwotnym zamysłem, zepsutym przez człowieka, ale który chce jakby na powrót wprowadzić w nasze życie, właśnie dając swojego Syna. Nie po to, żeby świat potępiać, nie po to, żeby kogokolwiek odrzucać, ale żeby każdemu dać życie wieczne.